dwudziestego czwartego kwietnia przeprowadzono kolejną akcję sprzątania Kętrzyna i segregacji odpadów. Tym razem głównym celem była zbiórka tekstyliów i elektrośmieci. Akcji towarzyszyły między innymi konkursy plastyczne o ekologicznej tematyce.
Zorganizowaliśmy dzisiaj punkt zbiórki elektroodpadów oraz tekstyliów z okazji obchodów piętnastych Światowego Dnia Ziemi. Każdy mieszkaniec miasta mógł przynieść tutaj małe elektroodpady, między innymi baterie, żarówki czy też inne zużyte sprzęty. W ramach podziękowań burmistrz miasta zorganizował szereg nagród. Każdy zainteresowany dostał jakiś upominek. Wielu przechodniów podchodziło do nas, pytało się, co to za akcja. Tłumaczyliśmy jej podstawy, co w ogóle powinni ludzie robić z, ze zużytym sprzętem. Zaprosiliśmy również szkoły i przedszkola. Zorganizowaliśmy dla nich szereg konkursów. Zapewniliśmy dobrą zabawę. Było pięć grup, sześć grup, każda około dwudziestu osób. Konkursy były pod tytułem Quiz ekologiczny, który, gdzie dzieciaki odpowiadały na pytania. Były również konkursy sprawnościowe, wyścigi. Było malowanie twarzy, malowanie kredą oraz tworzenie ekoludków. Podstawą dzisiejszego świata jest dbanie o naszą ziemię. Poza tym musimy edukować ludzi od najmłodszych lat. Dlatego skupiliśmy się na przedszkolach i na młodszych klasach szkół podstawowych.
Robimy wszystko, żeby była ziemia była czysta. Sprzątamy świat i kochamy naszą ziemię.
Robimy ekoludka, można powiedzieć.
Ekolud.
Ekoprzewodnika.
A co to jest ekoludek?
Jest on stworzony ze śmieci. Tak.
Taki koleś na książce do podstawówki.
Tak.
Zrobimy jej taką twarz?
Jak go nazwiecie, tego ekoludka? Macie jakieś pomysły na ekoludka?
Wacław.
Krystyna?
Nie wiem.
Sta Stachu Jones.
Krystyna go nazwiemy.
A skąd w ogóle pomysł na ekoludka? Jak wpadliście na taki pomysł?
No to...
Wyszło tak, że zostaliśmy wybrani przez klasę i, i już nie mieliśmy wyboru.
Tak. osoby. Jako najlepsze osoby w klasie.
Tak.
Wybory na Miss Kętrzyna.
Tak, oczywiście.
Jesteście najlepszymi plastykami, rozumiem, tak?
W klasie.
Dlatego...
W klasie.
Choć w sumie ze szkoły jesteśmy najlepsi.
E, nie, tutaj akurat się zaliczam tylko ja.
Czemu?
A czy wy w ogóle wiecie, dlaczego, yy, dlaczego dzisiaj tutaj jesteście? Co to za dzień?
Dzień Ziemi.
Dzień Ziemi.
I co to oznacza dla was Dzień Ziemi?
Sprzątanie świata.
E, nie tylko sprzątanie świata, to jest po prostu e, dzień takiego szczególnego spojrzenia na to, co jest wokoło nas i po pomoc temu, e, co teraz tam kuleje pod dni, dniami codziennymi i tak, taka pomoc jakby ziemi.
Mhm. A czy wy na przykład na co dzień, czy tylko od święta sprzątacie, czy na co dzień też dbacie o ekologię?
Na co dzień.
No jeżeli trafi się jakaś e, rzecz na ulicy, która widocznie powinna być gdzie indziej, no to na pewno.
Dbamy o ziemię!